Miasto dobrze przygotowuje te wnioski. To miasto dobrze jest zarządzane. Jest dobry menadżment, dobrzy urzędnicy, którzy przygotowują wnioski. Proszę Państwa, mój, mój wnuk mówi do mnie, a kiedy pewne rzeczy tam staram się tak dosadnie wyjaśniać, mówi: dziadku, do roboty. Szanowni Państwo, Panie Dariuszu, z ogromną przyjemnością, zgodnie z uchwałą Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego w imieniu Pana Marszałka Olgierda Geblewicza odznaczam Pana honorową odznaką Gryfa Zachodniopomorskiego w uznaniu zasług dla rozwoju województwa zachodniopomorskiego. Gratuluję. Przekazuję stosowne dokumenty, które Pana uprawniają do noszenia tej zaszczytnej odznaki.
A ja futerał i legitymację. Proszę bardzo.
Plus miniaturka oczywiście, która można używać na co dzień.
Miniaturka bardzo ważna.
Niech te kwiaty również będą dowodem uznania. Dziękuję bardzo. Pan Bogdan Tomaszewski, zgodnie z uchwałą Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego i pan, w imieniu pana marszałka Olgierda Geblewicza honoruje pana honorową odznaką Gryfa Zachodniopomorskiego w uznaniu zasług dla rozwoju województwa zachodniopomorskiego. Gratulacje. Przekazuję stosowne dokumenty, które upoważniają pana do noszenia tej odznaki w waszej służbie i stosowne kwiaty. Także cieszmy się, proszę Państwa, bo to naprawdę dowód na to, że wśród waszej społeczności są ludzie, którzy bardzo dobrze wpisują się w działania społeczne, gospodarcze waszego miasta, dbają o to miasto, dbają o rozwój i przede wszystkim współpracują na co dzień z ludźmi. To jest istota, aby się integrować i pokazywać swoje walory, które służą rozwojowi miasta, a to się przekłada na rozwój regionu.